Bobsled Bonanza. Naprawdę to jest ciężka gra, uwierzcie mi, ciężka gra. A dlaczego ona jest ciężka? Otóż to, będziemy mieli praktycznie same zomboni i te tutaj zombiaki się będą pojawiały, wiecie, jak zomboni zostawi zbyt długi ślad. Ci bobsleiści ogólnie. I to będzie ciężkie, naprawdę uwierzcie mi, to będzie ciężkie. I w tej minigrze nawet nie będę próbował zachować wszystkich, wszystkich kosiarek, bo to jest wręcz niemożliwe. Tylko po prostu będę się starał przejść ten poziom. I tu będę miał bardzo nietypowy zestaw roślin. Bo oprócz tej dwójki wezmę sobie jeszcze wisienkę, minę ziemniaczaną, kabaczka, jalapeno. I co jeszcze chciałem? Oczywiście jeszcze kolczatkę i modyfikację do kolczatki. I tak jeszcze spojrzę, czy na pewno niczego nie pominąłem. No, wydaje mi się, że chyba wszystko zabrałem to, co miałem na ten poziom zabrać. I otóż to nie biorę żadnej rośliny, która by mi mogła dawać jakąś większą, stałą ofensywę. No nie licząc tych kolczatek, które pewnie cały czas mi będą znikały po tym, jak zomboni na nie będą wjeżdżać. I otóż to jest właśnie... I co? A, właśnie, nie zabrałem żadnej lilii. No to oczywiście sobie podaruję te bliźniaki. W sumie zapomniałem zupełnie, że ten poziom będzie się odbywał na basenie. Więc dobrze, że mi tutaj gra przypomniała, bo <laughs> mogłoby być ze mną nieciekawie. I oczywiście już na samym początku gra nam tutaj daje te takie smugi lodu, na których zaraz się pewnie będą od razu pojawiali ci bobsleiści. Więc oczywiście troszeczkę słońca trzeba już sobie uzbierać przez te słoneczniki. Więc wypadałoby ich troszeczkę mieć, żebym później mógł sobie uzbierać na przykład na jalapeno chciałem powiedzieć, żeby uzbierać sobie na rośliny na jalapeno, oczywiście żeby uzbierać sobie słońce na jalapeno. Nie wiem, tak staram się dzisiaj trochę bardziej skupić na grze i mi się troszeczkę bardziej język plącze. Jednak wiem, że jak się nie skupię dzisiaj zbytnio na grze, to może być ze mną cienko. Więc pewnie przez to będę miał pełno jakichś przejęzyczeń i tego typu sprawy. Ale <laughs> musicie mi to wybaczyć, niestety te poziomy wymagają większego poziomu skupienia ode mnie. I tu już oczywiście musiałem pierwszego jalapeno użyć. I tutaj chyba będę musiał kabaczkę użyć. Tylko czy uda mi się jakoś ich tak wszystkich razem zebrać? Wątpię raczej. Więc może dozbieram sobie do kasy na wisienkę. Żeby może jeszcze tych tutaj zebrać. I ładnie się to wszystko udało. Szkoda, że niestety ten jeden zombiak tutaj został.
Ale niestety może uda mi się jeszcze, nie wiem, uzbierać kasę na kolczatkę, może by coś da, gdybym posadził ją na prawidłowej kolumnie. A tak tutaj muszę zatrzymywać jak najszybciej tego zombiaka. Naprawdę to był chyba największy misklik w całej mojej serii. Dobra, i tu zrobię tak. A na tym rządku posadzę kolczatkę. Niby jedna tutaj jest, ale nie chcę, żeby się aż tak daleko zombiak dostawał. Ach, i to był naprawdę wielki fail z mojej strony. <laughs> I nie wiem, czy wy to widzicie, ale mamy tutaj aż 4 fale zombie. Tak, to będzie coś naprawdę <laughs> ciężkiego. No to już może posadzę sobie tą kolczatkę, żeby jak najdalej od moich kosiarek tutaj. Tutaj nie ma żadnej obrony, to sobie zasadzę tą minę ziemniaczaną. Czy uda mu się uzbierać kasę na jalapeno? Uda mi się. Oczywiście teraz powiedziałem kasę. Oczywiście chodzi mi tutaj o słońce. Tu spróbuję dozbierać jeszcze kasę na wisienkę. O, dokładnie. I fajnie, że ta wisienka tutaj mi wszystkie zombiaki da radę. Po prostu ściągnąć wszystkie zombiaki. Bo nie fajnie było, gdyby jakiś jeden zombiak został. I tutaj już sobie użyję kolczatki. A tu staram się uzbierać kasę na... Znaczy, poczekać, aż mi się tutaj jalapeno naładuje. I okej, to jakoś poszło. Bo tu bym musiał niestety na basenie już użyć kabaczka. I tu pan z flagą daleko zaszedł, zbyt daleko. I to jest niefajna sytuacja. Mam nadzieję, że to go już zdoła pokonać. I czy uda się? No niestety się nie udało. Oj, to nie było fajne. No ale jak mówiłem, ta minigra jest naprawdę ciężka. I tutaj nawet nie będę się łudził, że udało mi się wszystkie kosiarki zachować, bo jak przed chwilą widzieliście, no nie uda się. Oczywiście fajnie byłoby mieć znowu wisienkę. I okej, póki co jeszcze jakoś żyjemy.
Bo oczywiście, jak mówiłem, ta gra będzie wymagała wielkiego wysiłku. Tutaj już oczywiście przyda mi się jalapeno. Tutaj znowu będzie mile widziana kolczatka. I tutaj znowu jest zomboni, ale widzę, że tutaj jedną kosiarkę ma. Znaczy kosiarkę, kolczatkę. Oczywiście coś by mi się przydało tutaj posadzić, ale póki co jeszcze żadnego zombiaka nie ma na tym ostatnim rządku, więc jeszcze nie będę tutaj nic sadził. Poczekam, jak się rozwinie sytuacja. Tylko może tutaj już będę od przodu kolczatki sadził troszeczkę. Tutaj teraz się przyda kabaczek. <clears throat> Przepraszam, jakaś, nie wiem, jakaś chrypa mnie nagle wzięła czy coś. Dobra, i zbliżamy się do drugiej fali zombie. <laughs> Nie będę mówił, że nasz ogród jest w idealnym stanie, no bo sami widzicie, jak to wygląda. No ale póki co żyjemy i to jest najważniejsze. W ogóle też to jest taka ciekawa minigra, no bo jednak mamy prawie wszystkie takie wybuchające rośliny i tak dalej, mamy tutaj... Będziemy z nich tutaj korzystać, to jest też takie ciekawe. To może już kabaczka bym uszykował. Tutaj kolczatka. I teraz jeszcze na basenie by się coś przydało. Co ja mam? Jedyne co mam, to mam wisienkę. Czy w sumie zrobię może tutaj tak. Tu użyję wisienki. A tu kabaczka i będzie dobrze. Jest teraz git. Jakoś się udało. Widzicie, że trochę te rośliny tak chaotycznie są sadzone, ale niestety. W tej minigrze będzie ciężko jakikolwiek ład. Ale też dlatego ta minigra jest ciekawa, bo no, ma wygórowany poziom trudności. Jakim cudem ten ząbek przeżył, nie wiem. I genialnie byłoby mieć teraz jalapeno, bardzo genialnie. I może zrobię tak i tak. I dobra, przez chwilę było niebezpiecznie. Ale udało się jakoś to przetrwać. Na szczęście jalapeno załadowało się w odpowiednim momencie.
I tu już może dam modyfikację do kolczatki. W sumie nie wiem, czy w sumie troszeczkę niepotrzebnie zużywałem tego kabaczka, bo i tak tutaj mam kolczatkę. Tutaj sobie chyba poradzą moje kolczatki, tak mi się wydaje. Przynajmniej mam taką nadzieję. Póki co widzę, że tutaj po kolei padają te zombiaki, więc raczej nie powinny się dostać do moich słoneczników. I tak się też nie stało. Dobra, tutaj też sobie powinny poradzić moje kolczatki. I tutaj z drugiej strony postaram się zrobić już teraz dokładnie taki sam zestaw. Więc tutaj też nie powinny mi się przedrzeć. No jednak te kolczatki na tym poziomie są nieocenione. Naprawdę ich pomoc jest tutaj wielka. Więc może będę tych kolczatek już póki mogę wsadził jak najwięcej. O i okej, przedostatnia fala zombie. I oczywiście teraz znowu muszę zadbać o swoją ofensywę na basenie. Chyba tylko na basenie, bo reszta powinna sobie poradzić. Przynajmniej tak mi się wydaje i mam taką nadzieję. No i myślę, że kolczatki dadzą radę. Też oczywiście tu bym musiał troszeczkę większą ofensywę użyć. Dobra, i tu może tak, a tutaj zużyję wysiękę. Jakoś się udało. Może tu zrobię już od razu takie coś. Oczywiście ta modyfikacja do kolczatki również bardzo się tutaj przydaje. I tutaj widzę, że ta kolczatka mi zaraz niestety tutaj się zużyje. Ale taki już niestety los tych kolczatek. I tak te modyfikacje są no bardzo dobre. Patrząc po tym, ile one potrafią wytrwać. Teraz dużo tych wszystkich monet się tutaj pojawia. W zasadzie dużo wszystkiego tutaj jest. Ale widzicie, dzięki tym kolczatkom nawet jakoś specjalnie dużo robić nie muszę. Tylko kontrolować, żeby mi te zomboni nie zużyły tych kolczatek i będzie dobrze.
Przecież widzieliście, jaka chmara zombiaków tutaj nagle wychodziła. <laughs> A te kolczatki sobie po prostu z nimi wszystkimi poradziły. To jest na pewno coś, co mnie bardzo cieszy.